Widziałem, jak ludzie cierpią, widziałem, jak rozpadają się rodziny i milczałem zbyt długo, ale potem zrozumiałem jedną prostą prawdę. Jeśli wiem, jak pomóc i milczę, to staję się współsprawcą cierpienia i dlatego postanowiłem wam o tym opowiedzieć, ponieważ to, co wydarzy się dalej w opowieści, może uratować waszą rodzinę. Pamiętam Annę. Miała czterdzieści dwa lata. Pracowała jako nauczycielka w szkole podstawowej w Krakowie. Była osobą wierzącą, chodziła do kościoła co niedzielę, przestrzegała postów. Jej matka zmarła nagle, zawał serca, nie zdążyły się nawet pożegnać. Anna była zdruzgotana. Po pogrzebie, jak to zwykle bywa, krewni przyszli do domu, zjedli wspólny obiad, podzielili się wspomnieniami, a potem wszyscy wyjechali. I Anna została sama w mieszkaniu matki. Pierwszego dnia nic się nie działo, drugiego też. Ale trzeciego dnia zaczęły się dziwne rzeczy. Anna spała w swoim domu, ale śniła o matce każdej nocy. We śnie matka stała w korytarzu swojego mieszkania i płakała. Nie mówiła nic, tylko płakała i pokazywała na coś ręką. Anna budziła się w zimnym pocie. Myślała, że to po prostu żal, stres, żałoba. Ale sny stawały się coraz intensywniejsze. Matka we śnie wyglądała coraz gorzej, jakby coś jej dokuczało. W piątym dniu Anna zaczęła się bać. Nie mogła spać, brała tabletki uspokajające. Zaczęła się kłócić z mężem o głupstwa. Jej dzieci stały się niegrzeczne, jakby coś wisiało w powietrzu. W dziewiątym dniu jej syn złamał rękę podczas zabawy na podwórku. Przypadek? Może. Ale Anna czuła, że to coś więcej. W piętnastym dniu przyszła do mnie na spowiedź. Płakała. Powiedziała, że czuje się, jakby matka próbowała jej coś powiedzieć, ale ona nie rozumie. Zapytałem ją o jedną prostą rzecz. Co zabrałaś z mieszkania matki po pogrzebie? Anna się zdziwiła. Powiedziała, że kilka rzeczy, zdjęcia rodzinne, ulubiony szal matki, jej różaniec, świece, które paliły się podczas stypy, kawałki jedzenia, które zostały po gościach, a nawet buty i ubrania matki, które trzymała w szafie. I wtedy zrozumiałem, w czym problem. Anna popełniła błąd, który widziałem trzysta czterdzieści dwa razy przez dwadzieścia siedem lat. Błąd, o którym prawie nikt nie mówi, ale który ma ogromne duchowe konsekwencje. Czy wiecie, że istnieją przedmioty, które nie powinny nigdy być trzymane w domu po pogrzebie? Nie chodzi tu o zabobony.
Chodzi o głęboką duchową tradycję Cerkwi Prawosławnej, o którą zapominamy w współczesnym świecie. Te przedmioty nie są same w sobie złe, ale w kontekście śmierci i żałoby stają się czymś, co duchowo wiąże zmarłego z tym światem i nie pozwala mu odejść w pokoju. Powiedziałem Annie, żeby wróciła do mieszkania matki i usunęła pewne rzeczy. Dokładnie mówiąc, siedem typów przedmiotów, które przyciągają duchowe niepokoje. Pierwszy przedmiot – świece, które paliły się podczas stypy lub w domu zmarłego w dniu pogrzebu. Te świece symbolizują światło, które odprowadza duszę. Jeśli zapalono je w kontekście śmierci, powinny zostać całkowicie wypalone w miejscu, gdzie zmarły przebywał ostatnio, albo przekazane do cerkwi. Nie wolno ich przenosić do własnego domu i zapalać tam, bo to jakby duchowo otwierać portal między światem żywych a światem zmarłych w swoim własnym mieszkaniu. Drugi przedmiot – resztki jedzenia ze stypy. Wydaje się to oczywiste, ale ludzie często zabierają do domu pozostałości po wspólnym posiłku. Jedzenie ze stypy jest błogosławione i przeznaczone na pożegnanie zmarłego. Ma być spożyte w dniu stypy lub rozdane potrzebującym natychmiast. Trzymanie tego jedzenia w lodówce i jedzenie go później jest duchowym naruszeniem, ponieważ stypa to rytualny posiłek, niezwykłe jedzenie. Trzeci przedmiot – osobiste buty i kapcie zmarłego. Buty symbolizują drogę, jaką zmarły przeszedł w życiu. W tradycji duchowej uważa się, że buty zmarłego trzymają w sobie energię jego drogi życiowej, włączając w to wszystkie jego cierpienia, grzechy i trudne chwile. Dlatego buty powinny być albo pochowane razem z zmarłym, albo oddane potrzebującym przez cerkiew. Nigdy nie należy ich trzymać w domu. Czwarty przedmiot – lustro zmarłego, które było w jego pokoju. W tradycji duchowej lustro może zatrzymać odbicie duszy. Dlatego podczas przygotowania do pogrzebu wszystkie lustra w domu zmarłego powinny być zakryte czarnymi tkaninami. Po pogrzebie lustro, które znajdowało się w pokoju zmarłego, powinno zostać albo zniszczone, albo przekazane do cerkwi, gdzie zostanie duchowo oczyszczone. Nigdy nie należy przenosić takiego lustra do własnego domu. Piąty przedmiot. Poduszka i pościel zmarłego, jeśli zmarł w domu na tym łóżku. Te przedmioty są przesiąknięte ostatnim oddechem zmarłego. Duchowo są związane z momentem odejścia duszy. Powinny być albo spalone, albo przekazane do cerkwi na błogosławieństwo i oczyszczenie.
Niektórzy ludzie przenoszą pościel zmarłego do własnego domu i używają jej. To jeden z największych błędów duchowych, które prowadzą do ciężkich snów i duchowych niepokojów. Szósty przedmiot. Leki zmarłego. Mogłoby się wydawać, że to kwestia tylko praktyczna, ale w duchowej tradycji leki symbolizują chorobę i cierpienie. Trzymanie leków zmarłego w domu to duchowe zapraszanie choroby do własnego życia. Leki powinny być oddane do apteki lub zniszczone, nigdy nie przechowywane jako pamiątka. Siódmy przedmiot, o którym prawie nikt nie mówi, kawałki tkaniny lub odzieży, które były w kontakcie z ciałem zmarłego podczas przygotowania do pogrzebu. Chodzi tu o rzeczy, które były używane podczas mycia ciała, okrycia ciała, ostatniego przygotowania. Te tkaniny powinny być albo pochowane wraz z zmarłym, albo spalone. Nigdy nie należy ich przechowywać jako pamiątki. Wszystko, co mówię, to duchowe doświadczenie i prawosławna tradycja. Jeśli macie poważne problemy ze zdrowiem lub życiem rodzinnym, zwróćcie się do lekarzy i specjalistów. Ja mówię o wymiarze duchowym, który jest równie ważny, ale nie zastępuje profesjonalnej pomocy medycznej czy psychologicznej. Anna zrobiła dokładnie to, co jej powiedziałem. Następnego dnia wróciła do mieszkania matki. Zabrała świece, które zostały po stypie, i przyniosła je do cerkwi. Oddała buty matki potrzebującym przez cerkiew. Lustro z pokoju matki ostrożnie zapakowała i przyniosła do cerkwi na duchowe oczyszczenie. Pościel, na której matka zmarła, spaliła w piecu w obecności kapłana, który odmówił modlitwę. Leki oddała do apteki. Wszystkie resztki jedzenia ze stypy wyrzuciła. I tej nocy Anna spała spokojnie po raz pierwszy od szesnastu dni. Nie śniła o matce. Nie było żadnych dziwnych dźwięków, żadnych niepokojów. Jej mąż zauważył, że atmosfera w domu się zmieniła. Dzieci stały się spokojniejsze. To była zmiana, którą można było fizycznie poczuć. A propos, jeśli ta historia was naprawdę poruszyła, kliknijcie like pod filmem i zapiszcie się na kanał. Czekają na was historie, które będą jeszcze głębsze. Teraz opowiem wam o drugim przypadku, który wydarzył się rok później. To była historia o mężczyźnie imieniem Piotr. Miał pięćdziesiąt osiem lat, pracował jako kierowca ciężarówki.
Jego ojciec zmarł po długiej chorobie. Rak. Ojciec cierpiał przez ostatnie sześć miesięcy życia. Praktycznie nie wychodził z łóżka. Piotr był przy nim do końca, karmił go, mył, czytał mu psalmy. Po pogrzebie Piotr wrócił do domu ojca i zaczął porządkować rzeczy. Znalazł stary zegarek ojca, który ten dostał jeszcze od swojego ojca. Zegarek był wartościowy, nie w sensie pieniężnym, ale w sensie emocjonalnym. Piotr założył ten zegarek na rękę i chodził z nim przez całe dni. Czuł, że to sposób, żeby ojciec był blisko niego. Ale zaczęły się dziwne rzeczy. Zegarek zatrzymywał się dokładnie o trzeciej nad ranem każdej nocy. Piotr zmieniał baterię, nosił zegarek do zegarmistrzów. Wszyscy mówili, że zegarek jest sprawny, mechanizm działa, ale za każdym razem dokładnie o trzeciej nad ranem zegarek stawał, a o trzeciej nad ranem zmarł ojciec Piotra. Piotr zaczął się budzić dokładnie o trzeciej nad ranem. Czuł, jakby ktoś go obserwował. W piątym dniu jego żona powiedziała, że słyszy nocą kroki w korytarzu. W dziesiątym dniu ich pies zaczął szczekać na puste miejsce w salonie dokładnie o trzeciej nad ranem. W piętnastym dniu Piotr już nie mógł spać. Brał środki nasenne, ale nic nie pomagało. Dokładnie o trzeciej nad ranem coś go budziło. Przyszedł do mnie w dwudziestym dniu. Był wyczerpany, blady, miał podkrążone oczy. Powiedział, że nie wytrzyma tego dłużej. Zapytałem go, co ma przy sobie z rzeczy ojca. Pokazał mi zegarek i wszystko stało się jasne. Zegarek to przedmiot szczególny. W tradycji duchowej zegarek symbolizuje czas życia. Gdy ktoś umiera, jego czas się kończy. Zegarek zmarłego zatrzymuje się symbolicznie razem z jego życiem. Dlatego w niektórych tradycjach zegarki zmarłych są pochowane razem z nimi albo zatrzymywane na czas śmierci i nigdy więcej nie używane. Ale jest coś więcej. Zegarek to przedmiot osobisty, który nosiliśmy na ciele przez całe życie. Był w kontakcie z naszą skórą każdego dnia. Duchowo zegarek pamięta energię właściciela. Dlatego zegarek zmarłego, szczególnie jeśli zmarł po długiej chorobie pełnej cierpienia, nosi w sobie duchową energię tego cierpienia. Powiedziałem Piotrowi, że musi zdjąć zegarek i przynieść go do cerkwi. Musi odmówić modlitwę za ojca i pozwolić mu odejść w pokoju.
Zegarek powinien zostać albo pochowany na grobie ojca, albo przekazany do cerkwi, gdzie zostanie duchowo oczyszczony i może być przekazany dalej, ale dopiero po specjalnym obrzędzie błogosławienia. Piotr zrobił to następnego dnia. Zdjął zegarek, przyniósł go do mnie. Odprawiłem liturgię za spokój duszy jego ojca. Zegarek został pochowany na grobie ojca zgodnie z tradycją. I tej nocy Piotr spał spokojnie. Nie obudził się o trzeciej, nie było kroków w korytarzu, pies przestał szczekać. Wszystko wróciło do normalności. Czy wiecie, że przez dwadzieścia siedem lat widziałem trzysta czterdzieści dwa przypadki, gdy ludzie popełnili ten duchowy błąd? trzysta czterdzieści dwa razy ludzie trzymali w domu przedmioty, które nie powinny tam być. I za każdym razem rezultat był ten sam. Duchowe niepokoje, problemy w rodzinie, choroby, nieszczęścia. Ale jest jeszcze jeden przypadek, o którym muszę wam opowiedzieć. To historia, która zmieniła moje własne rozumienie duchowego świata. Nazywała się Katarzyna. Miała trzydzieści pięć lat. Była lekarką w szpitalu dziecięcym. Jej siostra zmarła podczas porodu. Tragedia. Katarzyna była przy niej w ostatnich chwilach. Trzymała ją za rękę, kiedy odchodziła. Po pogrzebie Katarzyna wzięła z domu siostry jej ślubną obrączką. Chciała ją nosić na szyi na łańcuszku jako pamiątkę. Wydawało się to pięknym gestem pamięci i miłości. Ale w tradycji duchowej obrączka to symbol związku małżeńskiego. Obrączka ślubna jest błogosławiona w cerkwi podczas ceremonii. Jest to przedmiot sakralny, który łączy dwie dusze przed Bogiem. Kiedy jeden z małżonków umiera, obrączka powinna zostać albo pochowana razem z zmarłym, albo pozostać u żyjącego małżonka, ale nigdy nie powinna być noszona przez inną osobę, nawet z dobrymi intencjami. Katarzyna zaczęła nosić obrączkę siostry na szyi. W trzecim dniu miała pierwszy sen. Widziała siostrę, która stała przed nią i płakała. We śnie siostra pokazywała na swoją szyję i mówiła: oddaj mi to. Katarzyna obudziła się w szoku. Nie rozumiała, co to znaczy. W piątym dniu jej mąż zaczął się oddalać. Nagle, bez powodu. Nie chciał rozmawiać, spędzał wieczory u znajomych. W dziesiątym dniu powiedział, że potrzebuje przerwy w związku. Katarzyna była zdruzgotana. Nie rozumiała, co się stało. Wszystko było w porządku przed śmiercią siostry.
W piętnastym dniu Katarzyna poczuła ból w klatce piersiowej. Poszła na badania. Lekarze nie znaleźli nic fizycznego. Serce było zdrowe, ale ból nie ustępował. To było duchowe cierpienie, które objawiało się fizycznie. W dwudziestym dniu przyszła do mnie na spowiedź. Płakała. Powiedziała, że czuje, jakby traciła wszystko. Siostrę, męża, zdrowie. Zapytałem ją, co nosi na szyi. Pokazała mi obrączkę siostry. I wtedy wszystko stało się jasne. Powiedziałem jej, że musi zdjąć obrączkę i przynieść ją do cerkwi. Musi pozwolić siostrze odejść w pokoju. Obrączka powinna być pochowana razem z siostrą lub pozostać u jej męża, jeśli on tego chce. Ale Katarzyna nie może jej nosić, ponieważ duchowo to zakłóca naturalne przejście duszy siostry do innego świata i jednocześnie duchowo wpływa na jej własne małżeństwo. Katarzyna początkowo się wahała, ale w końcu zrobiła to, co powiedziałem. Następnego dnia pojechała na cmentarz i pochowała obrączkę na grobie siostry. Odprawiłem liturgię za spokój duszy jej siostry. I tej nocy Katarzyna miała ostatni sen. Widziała siostrę, która się uśmiechała. Siostra powiedziała: dziękuję, teraz mogę odejść. W trzecim dniu po pochowaniu obrączki mąż Katarzyny wrócił do domu. Powiedział, że nie wie, co się z nim działo, ale nagle poczuł, że musi wrócić. Ból w klatce piersiowej Katarzyny ustąpił. Wszystko wróciło do normalności w ciągu czterdziestu dni, dokładnie tyle, ile wymaga cerkiewny kanon żałoby. Czy rozumiecie teraz, jak ważne jest to, co trzymamy w domu po pogrzebie? To nie są zabobony. To głęboka duchowa prawda, która została przekazana nam przez wieki tradycji prawosławnej. Nasze domy są świętymi przestrzeniami. Wszystko, co wnosimy do nich, ma duchowy wpływ na nasze życie. Nie obiecuję cudów ani szybkiego rozwiązania wszystkich problemów. Mówię o duchowym doświadczeniu wierzących ludzi. Jeśli macie poważne problemy psychologiczne lub medyczne, zwróćcie się do specjalistów. Ja mówię tylko o wymiarze duchowym, który jest równie ważny. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wam powiedzieć. To coś, o czym mało kto wie, ale co ma ogromne znaczenie. Chodzi o zdjęcia. W naszych czasach prawie każdy ma w domu zdjęcia zmarłych bliskich. To jest normalne, to jest dobre. Zdjęcia pomagają nam pamiętać o tych, których kochaliśmy. Ale jest pewien rodzaj zdjęć, które nie powinny być w domu. Chodzi o zdjęcia, które zostały zrobione zmarłemu w trumnie. W niektórych kulturach istnieje tradycja fotografowania zmarłego podczas stypy lub w trumnie przed pochowaniem.
Ludzie robią to z różnych powodów. Czasem jako ostatnią pamiątkę, czasem dla krewnych, którzy nie mogli przyjechać na pogrzeb. Ale w tradycji duchowej takie zdjęcia są bardzo niebezpieczne. Dlaczego? Ponieważ zdjęcie to odbicie, symbol duszy. Kiedy fotografujemy zmarłego w trumnie, duchowo zatrzymujemy jego duszę w momencie śmierci. To jakby mówić duszy: nie odchodź, zostań tu z nami. A to nie pozwala duszy odejść w pokoju do innego świata. Pamiętam przypadek starszej kobiety, Marii, miała siedemdziesiąt dwa lata. Jej mąż zmarł dwa lata wcześniej. Podczas pogrzebu jej syn zrobił zdjęcie ojca w trumnie. Wydawało mu się, że to dobry sposób, żeby zachować ostatnią pamięć. Zdjęcie wydrukował i powiesił w ramce w salonie obok innych rodzinnych zdjęć. Maria nie protestowała, ale zaczęła się dziać dziwna rzecz. Każdego wieczora, gdy siedziała w salonie i patrzyła na zdjęcie, czuła głęboki smutek. Nie mogła się ruszyć do przodu, tkwiła w żałobie. Mijały miesiące, potem rok, potem dwa lata, a Maria nadal płakała każdego dnia. Nie mogła zacząć żyć na nowo. Jej przyjaciele namawiali ją, żeby zdjęła to zdjęcie, ale Maria nie chciała. Czuła, że jeśli zdejmie zdjęcie, to straci męża na zawsze. W końcu jej córka, która była osobą wierzącą, przyprowadziła Marię do mnie. Powiedziałem Marii, że musi zdjąć to zdjęcie. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć o mężu. Chodzi o to, żeby pozwolić mu odejść w pokoju. Zdjęcie z trumny duchowo zatrzymuje go między światami. On nie może iść dalej, a Maria nie może żyć dalej. Oboje tkwią w tym samym bólu. Maria płakała, ale w końcu zgodziła się. Następnego dnia zdjęła zdjęcie ze ściany i przyniosła je do cerkwi. Spaliłem je podczas specjalnej modlitwy za spokój duszy jej męża i Maria powiedziała, że tej nocy po raz pierwszy od dwóch lat spała spokojnie. Nie płakała. Czuła, jakby mąż przyszedł we śnie i powiedział: wszystko w porządku, jestem w pokoju, ty też żyj dalej. W ciągu czterdziestu dni Maria zaczęła wracać do życia. Znowu się uśmiechała, znowu spotykała się z przyjaciółmi, znowu czuła radość. To była duchowa transformacja, którą można było zobaczyć gołym okiem. Czy wiecie, ile razy przez dwadzieścia siedem lat widziałem ten sam problem? Dziesiątki razy.
Ludzie trzymają zdjęcia zmarłych w trumnach i nie rozumieją, że duchowo to ich niszczy. Nie pozwala ani zmarłym odejść, ani żywym żyć dalej. Dlatego błagam was, jeśli macie w domu takie zdjęcia, zdejmijcie je, przynieście je do cerkwi i pozwólcie kapłanowi odprawić modlitwę. Spalcie je w sposób pełen szacunku i miłości. To nie jest brak szacunku dla zmarłego, wręcz przeciwnie, to najwyższy wyraz miłości, ponieważ pozwalacie zmarłemu odejść w pokoju do Boga. Zamiast zdjęć z trumny, zatrzymajcie piękne zdjęcia z życia. Zdjęcia, na których zmarły się uśmiecha, jest szczęśliwy, żyje. Te zdjęcia niosą dobrą energię, ciepłe wspomnienia. Te zdjęcia pomagają nam pamiętać o zmarłych w najlepszy sposób, nie zatrzymując ich duchowo między światami. Teraz pozwólcie, że powiem wam coś osobistego. Przez dwadzieścia siedem lat przewodziłem tysiąc osiemset czterdzieści siedem pogrzebów. Stałem przy łożach śmierci ludzi młodych i starych, świętych i grzeszników, bogatych i biednych. Widziałem śmierć w tysiącu różnych form i nauczyłem się jednej głębokiej prawdy. Śmierć nie jest końcem, to tylko przejście. Ale to przejście musi być czyste, wolne, pełne pokoju. My, żywi, mamy wielką moc. Możemy pomóc zmarłym przejść do innego świata w pokoju, albo możemy ich zatrzymać swoim przywiązaniem, swoim bólem, swoimi błędami duchowymi. Kiedy trzymamy w domu przedmioty, które nie powinny tam być, duchowo zatrzymujemy zmarłych. Mówimy im, nie odchodź. A oni nie mogą odejść, bo my ich trzymamy. I to powoduje cierpienie. Cierpienie dla zmarłych, którzy nie mogą iść dalej. I cierpienie dla nas, żywych, bo duchowy niepokój wchodzi do naszych domów. Dlatego błagam was, jeśli macie w domu cokolwiek z tego, o czym mówiłem, zdejmijcie to. Przynieście do cerkwi. Pozwólcie kapłanowi odprawić modlitwę. Oddajcie to ziemi, oddajcie to Bogu i pozwólcie zmarłym odejść w pokoju. To nie jest brak miłości, to najgłębszy wyraz miłości, to mówienie zmarłemu, kocham cię i właśnie dlatego pozwalam ci odejść. Żyj w pokoju w obecności Boga, a ja będę żyć dalej i pamiętać o tobie z miłością. A teraz chciałbym odmówić z wami krótką modlitwę. Modlitwę za wszystkich zmarłych, za spokój ich dusz i za nas żywych, żebyśmy mieli siłę pozwolić im odejść. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, przyjmij dusze wszystkich zmarłych w Twoje królestwo. Daj im wieczny odpoczynek, Panie. Niech światłość wiekuista świeci im na wieki.
A nam żywym daj siłę, żeby żyć dalej z wiarą, nadzieją i miłością. Niech nasze domy będą pełne światła, pokoju i Twojego błogosławieństwa. Amen. Niech Bóg was błogosławi, niech chroni was i wasze rodziny i niech da wam mądrość, żeby podejmować właściwe duchowe decyzje w najtrudniejszych momentach życia. Idźcie w pokoju. Amen.